Kościół przeżywa zmartwychwstanie Pana Jezusa. Kiedy nagrywam ten filmik, to jeszcze Pan Jezus leży w grobie i oczekujemy na zmartwychwstanie, ale już czuję ogromne podekscytowanie i radość z tego, że będziemy mogli przeżywać rezurekcję. I ta liturgia jest dla nas wielką łaską, że możemy dzięki Duchowi Świętemu naprawdę uczestniczyć w najważniejszych momentach z życia Jezusa. Jednak emocje nie zawsze chcą współpracować i emocje i uczucia to nie jest wszystko. I dla mnie kierunkowskazem jest to, żeby kochać Pana Boga całą swoją duszą, całym swoim umysłem, całym swoim sercem i ze wszystkich swoich sił. Więc emocje to nie wszystko i mamy kochać Pana Boga całą swoją duszą, a więc przede wszystkim chodzi o naszą wiarę, całym swoim umysłem, czyli żeby wszystkie myśli kierować ku zmartwychwstałemu i ze wszystkich swoich sił, czyli żeby najbardziej pragnąć być blisko Niego. I życzę Wam bardzo pięknego przeżycia Wielkanocy, spotkania zmartwychwstałego Jezusa i spotykania Go codziennie przez kolejne pięćdziesiąt dni.